Okej, na razie. Pewna jesteś, Sofia? Może i celowałaś w łóżko, ale grawitacja miała inne plany. Narka! Chyba przyda ci się kilka haków z telefonem. Patrzcie na to skupienie. Nic jej nie rozprasza. Czyżby? Gdzie ja go dałam? Musi tu być. No weź się teraz nie chowaj. Idź za kablem. Co to takie długie? Ręce mi zaraz odpadną. To nie mój telefon. Strata czasu. Rąk nie czuję. Dobra, musi gdzieś tu być. Tu jesteś. Nie zdążyłam odebrać. Muszę do niego oddzwonić. Zaraz. Chyba mam fajny pomysł. Tak, genialny wręcz. Weźcie kabel i owińcie go wokół markera. Następnie zacznijcie suszyć go w ten sposób. Wyjmijcie markera i voilà! Macie krótki kabel. Już nigdy się nie zgubi. Super! Teraz podczas nauki będę mieć go zawsze na oku. Sprytne, co? To Kevin. Siemka! Sorka, że nie odebrałam. Wow, ale piękny dzień! Szybka rozgrzewka. O nie! Nie mam kieszeni? Niech to. Może tutaj. O mały włos! To może skarpetki. Powinno się sprawdzić. Tylko jak mam teraz biegać? Pomyśl, Kevin. Gumka na pewno przytrzyma. O nie! Oj, co za koszmar! Ekran cały? Ale ze mnie głupek. Nie wiem, co mam z nim zrobić. Hej, patrzcie na Sofię. Jak ona to zrobiła? Spróbuję. Wyjmijcie telefon z etui i włóżcie pod rękaw. Na wierzch wetknijcie urządzenie. Nieźle! Ej, zaczekaj!
O, ale słodka para. Randka chyba udana, co? Zaraz wracam. Poprawię szybko makijaż. Gdzie on jest? Klucze? Nie. To się robi uciążliwe. Lepiej wszystko wysypię. Oj! Pojemna ta torebka, co? Puder. I już wróciłeś? To twoje rzeczy? Kto nosi taśmę klejącą w torebce? Dobre pytanie. I chyba w końcu mi się przyda. Do dzieła. Połóżcie telefon ekranem do dołu i przyklejcie kawałek taśmy. Do etui. Oderwijcie folię i przyklejcie do niego kosmetyk. Wszystko, czego potrzebuję, dwa w jednym. Poprawię oko od razu. Nieźle. Wow, dobra jesteś, Sofia. Ten nowy pistolet na klej jest ekstra. Działa jak powinien. O, w końcu przyszedł mój telefon. Czy może być coś lepszego? Patrzcie tylko. Jaki nieskazitelny ekran. To ja, twoja mamusia. Wspaniale, Sofia! Odłożę go na chwilę. Wow, na pewno nie na stół. Nowiuśki telefon i ten syf? Nic z tego. Ups, czekaj, pomogę ci. Można? Wyluzuj. Owińcie telefon folią. Ekranem do dołu. Teraz weźcie pistolet na klej i wyciśnijcie go na brzegi. Nie ma co żałować. Środek wypełnijcie zygzakami. Super. Odrysujcie aparat. Pora na pionowe linie. Wygląda ekstra. Wyjmijcie spod spodu folię. Spersonalizowane etui. Mega! Dzięki, Kevin.
O, fajny ten popsocket. A ten to już cudeńko. Szkoda, że taki drogi. Zobaczę, czy mam oszczędności. 2 dolce to stanowczo za mało. Lipa. Głupi hajs. Do tego zepsułam szufladę. Świetnie. Zaraz, wygląda przecież jak popsocket. Połóżcie telefon ekranem do dołu, nanieście trochę kleju na środek i przymocujcie do niego gałkę. Zaczekajcie, aż wyschnie. Trzeba uwiecznić ten moment. I to ja rozumiem. Genialne. O Boziu, to już ranek? Czyli czas nieskazitelnej skóry. Muszę cyknąć sobie parę fotek. O, witaj, dzionku. Wow, to Kevin czy Narcyz? Coś mnie tu uwiera. To tylko ja. I moje bicki. Ciacho jak nic. Sprawdźmy, jak wyglądam. Prawie zapomniałem. Moje szczęśliwe zdjęcie. Bez niego się nie ruszam. Do tej kieszeni? Niezły dylemat. Wiem! Bingo! Macie przezroczyste etui? Weźcie swoje ulubione zdjęcie i przełóżcie przodem do dołu. Przeprasujcie je trochę. Jeszcze nie ściągajcie. I włóżcie do wody. Musi być całe zanurzone. Odczekajcie 20 minut. Następnie pocierajcie papier. Zdjęcie zacznie się odbijać. Fajny trik, co? Kto by nie chciał takiego etui? Albo czegoś mniej narcystycznego. Widzimy się na boisku? No hej, przystojniaku! A tak, słucham. Podobały wam się nasze haki? To śmiało wypróbujcie je. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi i bawcie się dobrze. Widzieliście te odcinki? Subskrybujcie nas na YouTubie, jeśli macie ochotę na więcej.